Witam, z tej strony Chaotic TCG. Po dłuższej przerwie chciałbym Wam zaprezentować unboxing starteru Chaotic poświatowców. Nieotwarty, nowy zestaw. W następnych odcinkach chciałbym Wam pokazać otworzenie ponad 100 paczek od drugiej do piątej edycji, w tym unboxing trzech boosterów, booster boxów nieotwartych, ale to w następnych odcinkach. Teraz przejdźmy do starteru. Starter nieotwierany, kupiony na eBayu. W każdym starterze znajduje się kolorowa instrukcja opisująca szczegółowo zasady gry, podstawowych jak zaawansowanych, poradnik oraz możliwość grania online. Drugim elementem starteru jest mata do gry w białym kolorze. Przejdźmy do najważniejszego, talii kart. W każdej talii kart się dodatkowo znajduje dodatkowa karta. W tym wypadku mamy Fortissimo, Super R. W Chaotiku mamy 5 rodzajów występowania kart, czyli commony z czarną obwódką, tu u góry, uncommony, czyli z zieloną obwódką, rare'y, rary, powoli ze złotą obwódką, one będą połuskiwane. Kolejne są super R-ki, czyli inaczej się połuskuje i mają dodatkowo super wpisane. I najrzadsze są ultra R-ki, które występują raz czy dwa w zestawie. Dodatkowo mamy dodatkowe karty z 4 kart. Kody już nie działają, ponieważ gra online została wyłączona.
Klucz aktywacyjny do naszej talii, który nie będzie nam potrzebny. Mini poradnik, jak mamy grać daną talią, oraz wskazówki, jak mamy pokonać przeciwnika. Ok, przejdźmy do postaci. Talia podświatowców składa się z agresywnej gry, czyli nasze postacie mają cel na zadanie dużej ilości obrażeń kosztem własnego życia. Ataki podświatowców składają się głównie z ognia oraz żywiołu ognia oraz żywiołu ziemi. Dodatkowo mamy umiejętności polegające na powerze i, jeżeli się nie mylę, na odwadze. W każdym starterze mamy po dwie karty z tego samego rodzaju ataku. Przypomnę, że każda talia ataku musi być zbudowana z 20 punktów. Nie może być więcej ani mniej punktów, czyli 20 kart, 20 punktów. Niektóre karty mają 0 punktów ataku, czyli możemy mieć tworzyć ile chcemy, z limitem do 20. Niektóre mają 1 punkt. W niektórych wypadkach nawet tutaj mamy 2. Są takie karty, które posiadają 5 punktów wymaganych do talii. Teraz lokalizacje, na których nasi podświadowcy będą walczyć. Też po dwa rodzaje z tego samego rodzaju. Ekwipunki do naszych bohaterów. Talia dla początkujących jest bardzo dobra. Nie jest trudna w opanowaniu. Dzięki różnorodności ekwipunków możemy zmieniać taktyki.
przeciw różnym przeciwnikom. Więc talia jest elastyczna. Teraz mudziki, magiki, tam się nazywa, do naszych kart postaci, które pozwalają nam zadać obrażenia przeciwnej kreaturze, zregenerować życie naszym jednostkom, podejrzeć dwie karty z ataku lub z lokalizacji i ułożyć je w dowolnej kolejności. Bardzo przydatna karta. Kolejny, czyli 20 obrażeń w daną kreaturę. Bardzo mocna karta, dostępna praktycznie jedynie w starterach. Jeśli ktoś chce grać podświadomościami, musi mieć dwie w talii. Zniszczenie danej broni, też przydatne. Oraz zmniejszenie punktów umiejętności postaci przeciwnika. To tyle. Czyli w talii znajdziemy 6 postaci, 6 magików, 6 ekwipunków. Możemy je dołączać do postaci w dowolnej przez nas kolejności, jak nam pasuje. 10 lokalizacji, po dwie takiego samego rodzaju oraz 20 kart ataku, też powtarzające się. Dodatkowo dostajemy krótką instrukcję grania, zasady, kod aktywacyjny naszej talii do strony, która już nie ma, oraz dodatkowo 4 karty Rare, w tym jedna Super R-ka, w tym Fortissimo, Ario, Mount Pillar i Song of Ability. Ok, to na tyle. W następnych odcinkach otwieranie boosterów.